Cześć, dzisiaj otworzę sobie te epickie dropy, więc oglądaj do końca, bo będzie fajnie, ciekawie. Dobra, najpierw rzadki. dwadzieścia dziewięć, no fajnie, bardzo, bardzo rzadki teraz. Monety, epicki drop star. Kurczę, ale kolejny epicki. Teraz ikona gracza. Mityczny. Uwaga, teraz będzie fajnie. Mo- może być fajnie. Ikona gracza, ale nie miejmy, nie miejmy. Legendarny. Jak, jak była jakaś legenda, proszę! Gadżet.